Witajcie moi mili, witajcie mieszkańcy Ziemi. Beata Dzięcioł, Salomea, Medium, Wróżka, Wizjonerka. Ech. Zapraszam na moją stronę www.wroskasalomea.com. Kto potrzebuje porozmawiać o swoim życiu, losie, numerologii, astrologii, karmie rodowej, karmie osobistej, o duchach, egzorcyzmach, różnych bytach i tematach, to zapraszam na sesje indywidualne, zapraszam na sesję karmy rodowej, zapraszam na sesję oczyszczania fioletowym płomieniem, zapraszam na transformację, na odmianę swojego życia na lepsze. <clears throat> Mail do mnie to z małej litery beata.dzieciol 1976 @gmail.com beata.dzieciol 1976 @gmail.com. Telefon 530 339 559. Dlaczego mężczyźni z kobietami i kobiety z mężczyznami tak się ranią od tysięcy lat? W różnych cywilizacjach różnie to bywało. Inaczej traktowano kobiety w cywilizacji, no już nie będę mówiła o Atlantydzie. Inaczej funkcjonowało państwo w starożytnym Egipcie. Inaczej się wtedy postrzegało mężczyzn i kobiety. Państwo egipskie funkcjonowało jak wielka termitiera, gdzie każdy miał swoją rolę. <clears throat> W kulturze chińskiej też inaczej to funkcjonowało. W kulturze rzymskiej, greckiej inaczej. To, co mnie najbardziej interesuje, to jak funkcjonowały haremy. Właśnie za czasów biblijnego króla Dawida i biblijnego króla Salomona, gdzie środkową żoną króla Dawida była Batszeba, jednocześnie Batszeba była matką króla Salomona, który miał harem składający się z 600 kobiet. No dobrze, nagram ten film.
Mężczyzna, który prawdziwie kocha kobietę, jest dla niej miły. Miły i dobry. Nieważne, co w życiu przeszedł, ile traum, ile zranień. Jest miły dla kobiety, którą kocha, bo prawdziwa miłość jest miła. Nie rani się kogoś, kogo się kocha, czy nawet lubi. Nie lekceważy się drugiej istoty, która otwiera przed tobą serce i duszę. To jest wrogość i zło, czyli brak miłości, bo prawdziwa miłość jest miła, dobra, zawsze obdarzająca. Napisałam sobie to w moim zeszycie i taki nadam tytuł. Gdy kobieta otwiera przed mężczyzną kwiat serca róży, a on strzela do niej nienawiścią. To się dzieje od tysięcy lat. Im bardziej kochająca kobieta kocha nieodpowiedniego mężczyznę, tym bardziej on ją odrzuca, odpycha, lekceważy i rani. Dlaczego tak się dzieje? Powodów jest bardzo wiele. Są to programy rodowe, czyli programy z drzewa rodowego, automatyczne programy umysłu, automatyczne programy zachowań, odziedziczone po mamie, tacie, babci, babciach, dziadkach, pradziadkach i prababkach. Do czwartego pokolenia spokojnie się dziedziczy z automatu automatyczne zachowania, których nawet człowiek nie rozumie. I dlatego zapraszam na sesję uwolnienia karmy rodowej. <clears throat> Ze mną czy z kimś innym. Albo samemu. Też decydują o tym programy karmiczne. Programy umysłu, traumy, niespełnienia. Gdy jedna osoba przed drugą osobą, gdy jedna istota przed drugą istotą otwiera serce, wtedy ta druga istota obdarza tą istotę, która przed nią otwiera serce, tym, co się w niej znajduje aktualnie, na dany moment życia. Czyli pszczoła obdarza muchę miodem i zapachem nektaru z nieba, a mucha w odpowiedzi obdarza kochającą pszczołę swoim gównem i brzydkim zapachem. Bo pszczoła to jest pszczoła, a mucha to jest mucha.
Pszczoła zna świat nieba i pięknych zapachów, a mucha zna świat gówna i ścieków. Więc nie traktuje się źle osoby, którą się kocha. A jeżeli się tak robi, to się popełnia gwałt na własnej duszy i na własnej naturze. Bo jeżeli się kogoś kocha, chce się dla tej osoby jak najlepiej. I taka jest prawda. Ale ludzie są pogubieni. I w tym życiu, i od tysięcy lat. <clears throat> Ojej! I co ja wam mogę powiedzieć? Co ja wam mogę powiedzieć? Nikt nie ma lekko na tej planecie. To my musimy transformować te archaiczne pola zbiorowej świadomości, zachowań męskich i żeńskich. Powiem wam taką rzecz. W XX wieku były dwie wojny światowe, pierwsza i druga. I ci mężczyźni zrodzeni z tych kobiet albo ginęli na wojnach. No wiadomo, od tych 2000 lat, czy nawet 500 ostatnich, ta cała religia katolicka weszła, ale tu wcale nie chodziło o to, co mówił Jezus i Maria Magdalena, czy o te wszystkie mądre rzeczy, Ewangelie, które prawdopodobnie są ukryte gdzieś tam w bibliotekach Watykanu <laughs> albo w jakichś sejfach. Tylko pewne rzeczy zostały wynaturzone. Niepotrzebny kult cierpienia, wiele prawd pięknych zostało wynaturzonych, przekutych na jakieś bezsensowne rzeczy. Ale to nie o religiach jest mowa, tylko bardziej o takich kulturach, pewnych kultach. I właśnie te kulty takie religijne, cierpiętnicze, katolickie, no to tym kobietom i mężczyznom wtłaczano. Gdzie kobiety nie mogły rozwijać swojej kobiecości naturalnej, tylko musiały być cierpiącymi matronami, a ci mężczyźni nie mogli z tymi kobietami się bawić, bo też musieli być poważni. I często chłopcy zrodzeni z takich matek, które były oschłe, nie przytulały, albo jakieś religijne, albo wymagające, potem mają zranienia, traumy i potem tak samo traktują te kobiety. I nawet by chcieli kochać, chcieliby być inni, ale nie wiedzą jak, nie potrafią, bo nie mają wzorców od mężczyzn i nie mają wzorców od kobiet. Dlatego mężczyźni powinni wrzeszczeć w lesie, odnajdywać swoje serce. No, w lesie nie wolno wrzeszczeć, trzeba las pobłogosławić miłością, żeby on rósł, bo jak się na las krzyczy, to on umrze. Do drzewa, do lasu trzeba mówić z miłością, ale powiedziałam wrzeszczeć w lesie, czy gdzieś nad wodospadem, czy gdzieś na pustyni, czy gdzieś, gdzie by przeprosić tę przestrzeń, żeby wrzeszczeć, żeby wydać z siebie ten krzyk wojownika, wojowniczki, a szczególnie mężczyźni powinni. Są teraz warsztaty dla mężczyzn różne, gdzie powinni się mężczyźni spotykać i pozwolić swojej agresji, adrenalinie połączyć się ze swoją miłością, żeby tej agresji i nienawiści, której nie mogli wykrzyczeć, wypłakać, żeby nie kierowali na kobiety, tylko żeby kierowali na swoją siłę i na bronienie tej kobiety, tej rodziny, czy nawet tej ojczyzny, czy tego klanu, miejsca bardziej. I teraz ja powiem taką rzecz. W różnych kulturach, w różnych cywilizacjach, w różny sposób mężczyźni traktowali kobiety. Czasy, które są mi bardzo znajome, to są czasy, kiedy to mężczyźni byli wodzami, imperatorami, jakimiś Aleksandrami Macedońskimi, czy no Aleksander Macedoński, czy Aleksander Wielki to jest ten sam człowiek. <clears throat> Czy byli jakimiś Juliuszami Cezarami, czy byli w ogóle po prostu jakimiś królami Dawidami, Salomonami, czy jakimiś tam innymi. No to te czasy, czasy starożytne, one minęły. Ale niestety rzeczywistość jest taka, że wiele ludzi żyjących na... No, reinkarnacja istnieje. To jest oczywiste. Są różne dusze, młode, starsze, niektórzy mają więcej wcieleń, niektórzy mają pierwsze wcielenie lub pierwsze wcielenia na tej naszej kochanej Matce Ziemi, jakkolwiek by nie patrzeć. Stare dusze, które już mają bardzo dużo wcieleń za sobą, mogą być podłączeni umysłami, podświadomościami, tymi nawykami myślenia do takich archaicznych, agresywnych wzorców patriarchatu, gdzie mężczyzna się uważał za lorda i w swoim prymitywnym mózgu miał zakodowaną budowę państwa, że kobiety i dzieci to są obywatele, którzy mają temu imperatorowi służyć. Tylko że potem mijają tysiąclecia i tą karmę władcy haremu muszą spłacić. To się tyczy w obu płciach, bo jeżeli kobiety nadużywały niewolników w seksie, czy gdzieś tam, nie wiem, czy w Egipcie, czy w Babilonie, czy w Atlantydzie, to też na pewno będą cierpieć, czy jak robiły czary na miłość. Ale mężczyźni, którzy korzystali z kobiet w haremach, też będą cierpieć. Ja tego dotykam w mojej pracy, w moim życiu tutaj ziemskim i już. I teraz tak.
Wyobraźcie sobie, ojej, to ja bym mogła bardzo dużo rzeczy mówić. To ja nie mam tyle czasu w tym moim telefonie, bo przecież wiecie, że tutaj mam parę minutek tylko. Ale wyobraźcie sobie czasy króla Dawida, czasy króla Salomona, gdzie król Dawid miał najpierw pierwsze żony i miał Mikajlę i ona go musiała uratować, i miał Abigail, która była mądra, no ale Batszeba, właśnie, środkowa żona króla Dawida. Wiedziała, że będzie się król Dawid w tych czasach biblijnych przechadzał po jakimś tam wielkim tarasie, więc ona nago się kąpała w jakiejś tam tkaninie pięknej, wyszła nago, bo wiedziała, że ją zobaczy król Dawid. No i on się w niej zakochał, widząc te jej wdzięki, ponętne ciało, długie włosy. Podejrzewam, że kobiety w czasach króla Dawida i króla Salomona musiały być bardzo piękne, na pewno miały piękną skórę, na pewno miały przepiękne włosy do samej ziemi i na pewno były tak solidnie, jędrnie zbudowane. Naprawdę uważam, że kobiety te starożytne to były dorodnej <laughs> budowy kobiety, dorodne. No na pewno były też wśród nich i te filigranowe, które, no tak myślę, że to były też, ta uroda na pewno była inna. Ale do czego zmierzam? Zakochał się ten król Dawid w tej Batszebie. No ona została tą jego żoną, wiedząc, że ma w haremie przecież kilkadziesiąt innych kobiet, gdzie każda walczyła o przeżycie, gdzie każda temu królowi Dawidowi rodziła te dzieci. No to i Batszeba urodziła króla Salomona i musiała ta Batszeba naprawdę być niesamowitej siły psychicznej i urody i sprytu kobietą, że sprawiła, że spośród tylu kobiet właśnie jej syn Salomon został tym królem Salomonem, najmądrzejszym królem. No, notabene właśnie dlatego ja mam imię Salomea, właśnie na cześć króla Salomona, który rozsądził spór, gdzie dwie kobiety walczyło jedno dziecko. To ja na religii kiedyś to usłyszałam i chciałam po prostu już tam w wieku 9 lat mieć imię z bierzmowania Salomea, żebym była mądra jak król Salomon. No i potem sobie na bierzmowaniu wzięłam to imię tam. Czyli Beata Aleksandra Salomea. I teraz tak. Ci no to już tam ja nie będę mówić, ale taki król Dawid, potem przecież po tej Batszebie miał jakieś niewolnice, Potem już był stary, to sobie młode dziewczynkę wziął, następną tam którąś z żon, która spała z nim i grzała go swoją energią. Niektórzy monarchowie sobie brali 100 młodych dziewic, żeby swoją energią grzały ciała tych imperatorów. No co robiły tacy mężczyźni? Zaburzali równowagę. Czy robili to świadomie, czy nie? Prawdopodobnie nieświadomie. Takie były wtedy czasy na kuli ziemskiej, taki był ustrój. To były czasy barbarzyńskie, te czasy starożytne. Jak sobie dobrze poczytacie Biblię Starego Testamentu, gdzie Dawid, zanim został tym królem, to musiał tam 100 napletków filistyńskich, czyli 100 mężczyzn zabić, żeby tam żonę otrzymać. To 200 zabił i 200 przyniósł napletków filistyńskich, żeby mógł jakimś tam królem zostać. To były barbarzyńskie czasy. Ale te pola informacyjne zawieszone w różnych przestrzeniach i przyczepione takimi niewidzialnymi odnogami do głów niektórych mężczyzn, to niektórym mężczyznom się właśnie wydaje na kuli ziemskiej, że oni by chcieli być imperatorami, czy jakimiś tam Dżingis Khanami, gdzie Dżingis Khan jak najeżdżał na wioskę, mężczyzn zabijał, a wszystkie kobiety gwałcił, żeby jego nasienie zostawić. No to były jakieś, to w ogóle tak, to w ogóle barbarzyństwo to jest, to w ogóle nie w tą stronę to szło. No i dobrze, w każdej, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że gdy my żyjemy teraz w czasach wielkiej przebudowy, gdzie są mężczyźni, są kobiety, mężczyźni nie wiedzą, jak się zachować wobec tych kobiet agresywnych. Kobiety trochę przez te ostatnie 5 czy 10 tysięcy lat patriarchatu podświadomie nawet o tym nie wiedzą, są wkurzone na tych mężczyzn. Nie powinny kobiety walczyć z mężczyznami, ani mężczyźni z kobietami, ale to wszystko funkcjonują pewne pola informacyjne, które się jeszcze odpalają ze starożytnych cywilizacji. Te pola informacyjne, te egregory zachowań kobiecych, zachowań męskich, te żądania kobiet, żeby ich wielbiono, te żądania mężczyzn, żeby ich wielbiono, te roszczenia, te takie, to są wszystko, trzeba się zastanowić, skąd się to bierze, bo to się właśnie bierze z tych starożytnych kultur, gdzie mogą jeszcze w podświadomości, w pamięci komórkowej funkcjonować od tysięcy lat takie błędne wyobrażenia, że ja tu oczekuję tego czy tamtego i mi to świat, czy mężczyźni, czy kobiety, czy otoczenie ma mi to dać. Nie! To tak, to jak widzicie, to są tylko frustracje. Tak naprawdę to są wszystko frustracje. Więc co robić? Co robić? Przede wszystkim nie obrażać się na siebie.
Czasami kobieta chce się dogadać z mężczyzną. On ma na nią focha. Ona chce z nim rozmawiać, nie odzywa się do niej. Karanie milczeniem albo lekceważenie. Potem znowu temu mężczyźnie się odwidzi, to znowu kobieta została poraniona, to się ona znowu nie odzywa albo lekceważy. I to jest takie przewalanie się dwóch byków. Po co to? Po co te walki damsko-męskie? Przecież mężczyzna pragnie kobiety, a kobieta pragnie mężczyzny. Gdy ludzie są młodzi, mają po te 15-20 lat. Szczególnie teraz to nowe pokolenie, już nawet nie z lat 90., tylko 2000, urodzone po 2002 roku, no to jest jeszcze inne pokolenie. To już w ogóle pokolenie bajkowe, magiczne. Ach, powiem tak, gdy jest się młodym, nie szanuje się swojej kobiecości, męskości, bo się jest młodym. Myśli się, że się będzie wiecznie żyło, że się będzie długo żyło. Ale w momencie, kiedy człowiek ma 40 lat, 50 i więcej, zaczyna doceniać miłość, zaczyna doceniać przyjaźń, zaczyna doceniać upływający czas, zaczyna tęsknić i marzyć za czułym dotykiem kobiecych ramion, za czułym przytuleniem męskich ramion. Mężczyzna i kobieta ciągną do siebie, tak bardzo siebie pragną. Więc dlaczego się ranią? Dlaczego to tak się różnie układa? No właśnie, bo są te programy rodowe, bo są te automatyczne zachowania i jest brak wiedzy o sobie samym. Co to znaczy być prawdziwą kobietą? Co to znaczy być prawdziwym mężczyzną? Mężczyźni w miłości i w życiu chcą być skuteczni, chcą czegoś dokonać i chcą, żeby kobieta ich podziwiała, szanowała. Dobrze. Podziwiam ciebie, mężczyzno, szanuję twoje dokonania, podziwiam ciebie z serca. Ale jak mam ciebie podziwiać? Jak mam ciebie podziwiać, skoro gdy chcę podziwiać, to ty ze mną nie gadasz albo pysznisz się jeszcze więcej? No to ja jak mam cię podziwiać? Powiem tak, ja bardzo często ostatnio, nawet nie ostatnio, bardzo często błogosławię, robię te oczyszczenia, chwalę ludzi, i mężczyzn, i kobiety. I czy wy wiecie, że czasami na uśmiech i na pochwalenie niektórzy bardzo dziwnie reagują? Pochwaliłam 3 Afroamerykanów, gdy się śmiali, dwóch spoważniało, jeden powiedział hello.
Do kogoś się uśmiecham, ktoś poważny, dopiero za godzinę uśmiech odwzajemnia. Do jednej dziewczyny z Indii się uśmiecham, od razu się uśmiechnęła. Do kogoś się uśmiecham, a ten ktoś poważny. Do różnych nacji, do różnych kultur, no chcę po prostu tą energią pozytywną emanować. I czy wy wiecie, że gdy ja wychodzę szczerze, z tą energią szczerości, życzliwości uśmiecham się, to tylko niektórzy odwzajemniają uśmiech, a reszta ma powagę. Tak są pospinani, poblokowani. No więc, kurczę blade, no ja się nie dziwię, że w dzisiejszym świecie to ciężko jest komuś zaufać, też tak mam. No ale też na przykład każdy cierpi na deficyt, żeby go pochwalić. Ostatnio zdarzyło mi się pochwalić takiego jednego chłopaka z dreadami, który wykonywał coś, ale spontanicznie, całkowicie życzliwie, to na żywo, w prawdziwym życiu. To naprawdę to nie było nic takiego. No ja pochwaliłam, a ten chłopak jeszcze więcej zaczął to coś robić. Bo i potem jeszcze przez pół godziny, żebym ja chwaliła go co 5 sekund. A sam mi ani nie podziękował za pochwalenie, ani mnie nie pochwalił. No to w tym momencie jaka tu rozmowa, jaka tu wymiana? No trzeba się nauczyć komunikacji. Dzisiaj rozmawiałam z mężczyzną na sesji, że no, bo też może o tym program zrobię, jak wiele czynników ma wpływ na ludzki los, czy na szczęście w interesach. Ale podstawowym czynnikiem jest komunikacja. Ale nie ta internetowa, ta fałszywa, nie to NLP, nie to gadki z korporacji, nie bycie miłym, sztucznym i wiecie, pisanie sobie coś przez komunikatory czy przez e-maile, to wiecie, to każdy jeden potrafi, tak? Jak Ferdek Kiepski mawiał. Każdy to potrafi coś mądrego napisać, czy mądrzejszego, czy fajniejszego udawać, niż jest w rzeczywistości. Ale to nie chodzi o to, żeby być sztucznym, chodzi o to, żeby być autentycznym. Mężczyźni i kobiety tak bardzo siebie pragną, tak bardzo, tak bardzo siebie pragną, ale gadają ze sobą obie płcie, jakby byli, no nie wiem, pojebani, nienormalni, nie wiem jak to inaczej określić. To wiecie, to było, ja skończę już ten filmik, słuchajcie, bo czuję, <laughs> że się zaraz zrobi komedia, a to miał być filmik romantyczny. <laughs> Ale słuchajcie, muszę to wam powiedzieć. Był tak, uwielbiam filmy Stanisława Barei, no uwielbiam po prostu, prawda? Poszukiwany, poszukiwana, wiecie, Alternatywy 4, Zmiennicy i wszystkie inne.
Ale był taki, to w zmiennikach było, gdzie właśnie taksówkarze sobie stali i ten jeden Jacek, taksówkarz, miał pójść do mieszkania drugiego taksówkarza, niby wejść tam do łóżka z jego żoną, niby tam zawołać sąsiadów, tam wejść do tego łóżka, że go zdradził, żeby był rozwód, żeby mogli dostać w czasach komuny te dwa mieszkania. I najlepsze było to, że trzeba było to zaaranżować. I stały taksówki, kilkunastu pracowników, taksówkarzy stało i przecież znali się wszyscy jak łyse konie, mieli intuicję i tak dalej. No i jeden mówi: słuchaj tam, Jacku, oto tobie daję kluczy, zerwał mi się pasek klinowy, a tam jeden: Rysiu, zerwał ci się pasek klinowy, to ja mam dwa, ja ci dam. Czekaj, cicho bądź. Jacku, zerwał mi się pasek klinowy, mam w domu zapasowy, daję ci te oto kluczyki, oto kluczyki do mojego mieszkania. Idź i przynieś mi ten <laughs> pasek klinowy. Dobrze, idę. Dobra, wziął, poszedł. No i tak wszyscy milczą. Tak, chwila ciszy i nagle jeden z tych taksówkarzy odzywa się: Stasiu, a dlaczego wy tak jak pojebani rozmawiacie? Rozumiecie, o co chodzi? No po prostu ludzie chcą rozmawiać inaczej, a gadają ze sobą w ogóle inaczej. Albo chodzą na jakieś kursy manipulacji, albo się spinają, jak tam co pisać, jakie tam marketingi robić, jak tam gadać w tych social mediach i tak dalej, jak być skutecznym, jak robić to, tamto. A gdzie autentyczność? Gdzie prawda? Gdzie słuchanie głosu serca? Przecież niedługo, już teraz rarytasem są ludzie sercowi, romantycy, empaci. Oni są zazwyczaj mocno dojeżdżani, ale ludzkość tęskni za prawdziwością, za autentycznością, za byciem sobą. Ludzie są zmęczeni tymi kłamstwami politycznymi, różnymi tam... W ogóle już nawet my teraz widzimy, jak ta sztuczna inteligencja działa. No jest na słabym poziomie, ale już te wyższe cywilizacje wiedzą, że za bardzo zaufali sztucznej inteligencji i co? I rozwaliła im cywilizację. Dlatego brońmy tego, co autentyczne, swoich serc, swoich dusz, swoich umysłów. Bądźmy sobą. Znajdujmy miłość, przyjaźń, szczerze, otwarcie.
Bądź dobry dla kobiety, którą kochasz, którą lubisz. Bądź dobra, szanuj mężczyznę, którego kochasz, pragniesz. A, że się czasami krzywo gada. No czasami się krzywo gada, ale chodzi o to, żeby za tym sercem iść. Doceniajmy się, doceniajmy te chwile, podczas których jesteśmy tu na świecie, gdzie możemy się przytulać, dotykać, bo nigdy nie wiemy, ile nam czasu na te przyjemności zostało. Rozkwitu miłości prawdziwej, odnajdywania bratnich dusz, prawdziwych przyjaciół. Tego Wam życzę. I sobie też trzymajcie się. Cieplutko. Wszystkiego dobrego. Bądźcie dobrzy dla siebie i dla innych. Cześć.